Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed World. Mam dla Was dzisiaj dwie informacje. Pierwszą jest kod na samochód Audi A jeden Clubsport Quattro, który, o którym się dowiedziałem od Was, od moich widzów. No tak, teraz ja jestem tym, który liczy na Was w niektórych przypadkach, ale staram się, staram się być na bieżąco. No, no jak widać, tym razem nie wyszło. Tak, ten czas niestety zapieprza. No i tak, no najpierw sobie właśnie weźmiemy, może odbierzemy ten samochód, czyli wchodzimy oczywiście do dealera, kup samochody, kup jak kup oczywiście. Oczywiście kody aktywujecie standardowo na stronie world kropka need for speed kropka com po uprzednim zalogowaniu się, no i wpisaniu tego kodu. No i wtedy możecie się cieszyć właśnie takim samochodem. Widzicie, zero boostów, zero. Odbieramy sobie ten prezencik klasy B, więc tak znów strasznie nie jest. Jak widać, kolekcjoner Audi, czyli dodatkowa rzecz, która mnie cieszy, bo żadnej Audióweczki nie miałem w swoim garażu. No i w sumie fajnie. Potem sobie zobaczymy, jak to wszystko jeździ. Pewnie już sami się o tym przekonaliście, no ale, ale korzystając z okazji, no to może warto. No i tak, rotacja. Rotacja, która miała miejsce piątego września, czyli wczoraj. Tak naprawdę, tak naprawdę nic nowego się nie pojawiło, jeżeli chodzi o te samochody. Zaraz Wam tutaj pokażę. Tak, samochodami, które się pojawiły, jest Lexus L F A, Ford G T czterdzieści M K jeden i Ford Focus R S. No to zacznijmy sobie może od tego Lexusa, każdy go dobrze zna. No ale jak wiecie dobrze, jak wiecie dobrze, o proszę, gdzie ja wszedłem sobie, bo no, zabłądziłem, zabłądziłem, myślę, co jest grane, czego nie mam Lexusa, czego nie mam zakładki Lexus. Człowiekowi się już mąci w głowie, fuck. Dobra, teraz już powinno chyba wszystko grać. Lexus, no i L F A, L F A, znów dwa miliony, tyle ile było przedtem. No i pewnie teraz sobie zapoluję porządnie na ten samochód, bo, bo kiedyś, kiedyś nie zdążyłem po prostu. Przyznam się tak, że moja siostra gra też w Worda, no i posiada ten wóz, szczerze jej go zazdrościłem, ale teraz myślę, że będę miał szansę się odkuć. Wszystko w moich rękach, jeszcze brakuje mi półtora miliona tych punktów gotówki. Ok, następny samochód, jaki się pojawił tutaj w możliwości zakupu za gotówkę, jest to Ford G T, o czym już mówiłem, G T czterdzieści M K jeden. Widzicie, ten trzy tysiące boostów. Hmm, oczywiście wiadomo, inaczej podkokszony, a tutaj za dziewięćset tysięcy. Jest to oczywiście poprzednik tego dobrze znanego wszystkim dzisiaj Forda G T, który również jest w możliwości zakupu za tysiąc, sorry kurwa, za milion czterysta tysięcy.
No i w sumie fajny wozik, kolekcjonerski można by powiedzieć, ale jeżeli ktoś by chciał na pewno, jeżeli by ktoś chciał go podkręcić, to na pewno się nie zawiedzie. Takie jest moje zdanie. Ford Focus R S, czyli zostajemy w, w tej amerykańskiej firmie. No i Focus R S, który również bardzo mi się podoba, zresztą mogliście się o tym przekonać, oglądając moją serię z Most Wanteda dwa tysiące dwanaście. No dużo nim nie jeździłem w każdym razie, ale, ale gdy już nim to, gdy już go prowadziłem, no to wychwalałem go pod niebogłosy, bo naprawdę fajny hatchback, można powiedzieć hot hatchback, hot hatch, hot hatch, czy jak się to mówi. No i tyle, no to te trzy samochody Lexus L F A, Ford G T czterdzieści, M K jeden i Ford Focus R S się pojawiły. Ceny widzicie, wcześniej widzieliście tamte, jeszcze mogę do, do Forda wrócić, bo mi się już nie chce Lexusa szukać. A oczywiście również trzy musiały zniknąć wozy, jeżeli o to chodzi. No i tak zniknęło, zniknęło Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Ono chyba coś koło miliona czterysta, milion czterysta chyba kosztowało, coś takiego. Już nie pamiętam, ale w każdym razie teraz jest już tylko w możliwości zakupu za boosty cztery siedemset, jeżeli o to chodzi. Skąd mi się to... Nie wiem, w każdym razie coś z dzieciństwa kojarzę ten samochód. Miałem chyba takiego resoraka, ale o czym ja tu teraz w ogóle pieprzę. Okej, Lancia Delta, Lancia Delta, Lancia Delta, Lancia Delta, no proszę, czyżby, czyżby Lancii nie było? Ogólnie Lancia chyba została, widzę tutaj usunięta z gry, jeżeli o to chodzi, chyba że oślepłem. Lancia nie ma, nie ma, po prostu Lancia Delta H F Integrale Evoluzione. Właśnie ten samochód zniknął w ogóle, jak widać, z gry. Porszakiem jeszcze można się cieszyć, tych, których stać na to. No a Lancia pożegnała się. No i Chevrolet, Chevrolet, gdzie mamy Chevroleta? Czy będzie? Chociaż ten El Camino S S jest, nie zabrali nam. No, jest w wyprzedaży jakaś wersja. No okej, ale tak wyglądał ten samochodzik. On chyba milion kosztował punktów gotówki, ale jak pamiętam wcześniej nawet miałem okazję go kupić, ale jakoś tak zbytnio się do niego nie przekonywałem, nie przekonywywałem. No i w sumie jakoś tak nie żałuję jego straty. Bardziej chyba tego Porsche, bo Lancia już posiadam. Ale myślę, że tak jak Lexus wrócił, tak i kiedyś Porsche powróci do możliwości zakupu. Ok, to wychodzimy od tego dealera. Mamy już oczywiście Audicę wybraną. No i teraz można sobie spróbować. A, jeszcze osiągnięcie, jak już to przy Was robię, to już przy Was dokończę. Oczywiście przechodzimy sobie do ukończonego. Co ja pieprzę? Nagrody oczekujące. Tu mamy felgi jakieś. Jakie to będą felgi? Felgi, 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 work, dziewiętnastki, styl A.
Okej, no to fajnie, fajne, fajne dziewiętnastki. Na pewno gdzieś znajdą swoje zastosowanie. No i samochód tak chodzi, dokładnie mówiąc jeździ. Fajnie trzyma się drogi, ogólnie mówiąc. Hatchbacki mają to do siebie właśnie, że są krótkie. Wow! Znów nagły spadek F P S-ów. Wow. Że są krótkie, no i przez to stabilniejsze jakoś, tak pewniej się trzymają. Przednio napęd... Sorry, to jest Quattro, czyli cztery na cztery. Wersja Quattro tego małego potwora. No i fajnie, no pewnie zacznę go koksić w pewnym momencie. No to zobaczymy, zobaczymy co z tego wyjdzie. Oczywiście o wszelakich zmianach będę was informował, jeżeli by pojawiły się jakieś znów kody, również was poinformuję. Oczywiście kod jest dostępny pod moim filmem, również strona, na której go wpisujemy, tam się znajdzie. No i co, co mogę powiedzieć? Tak, na swoje usprawiedliwienie mogę powiedzieć tylko tyle, jak widzicie, nie, nie, tutaj mamy przerwaną serię, ale wczoraj miałem problemy z Wordem, nie mogłem się w ogóle zalogować, wyskakiwał mi błąd, jakiś tam fatal error z piątką na... nie przerywaj mi, z piątką na końcu. Jeżeli ktoś by znał rozwiązanie tego problemu, oczywiście próbowałem już tam zmieniać jakiś czas systemowy, coś tego typu rzeczy, jednak to nic nie dało, wczoraj po prostu byłem odcięty od Worda. No a dzisiaj, a dzisiaj, jak widać, seria przerwana. Jeszcze sobie chwilę pewnie poczekam. Może, może dzisiaj nawet wykupię tę serię, zastanowię się, zobaczę. No to nic. Najważniejsze, najważniejsze informacje podałem. Taki krótki odcineczek, żeby się szybko wrzucił, wrzucił, kurwa, na YouTube'a. No i tyle. Dzięki za uwagę, dzięki za podesłanie tego, e, tego kodu, bo pewnie bym się zorientował, nie wiem, czy by już było w porę. Oczywiście nie wiem, nie wiem, nie wiem, do kiedy ten kod jest ważny. Czy on jest bezterminowy, czy on ma jakiś swój okres. Na pewno ma jakiś swój okres, bo to niemożliwe, żeby bezterminowy był. Nigdy się tak nie zdarza. Prawdopodobnie około tygodnia, ale lepiej nie ryzykujcie, zróbcie to jak najszybciej. Jeszcze raz dzięki za uwagę i trzymajcie się na razie.